Reklama. Partnerem programu Jutronauci jest Sebastian Kulczyk, międzynarodowy inwestor, twórca Incredibles, programu mentoringowego dla młodych przedsiębiorców. To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
Zastanawiamy się nad dalszym przebiegiem oraz możliwymi scenariuszami wojny w Izraelu. Podcast nagrywamy w czwartek o 13:00, mając świadomość dynamicznego przebiegu wojny w Izraelu oraz tego, że kiedy Państwo nas słuchają, sytuacja może już wyglądać zupełnie inaczej.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Witam Państwa w podcaście Jutronauci. Ja nazywam się Kasper Kalinowski, a Państwa i moim gościem jest pułkownik rezerwy Piotr Łukasiewicz z Polityki Insight oraz Collegium Civitas, był ambasador Polski w Afganistanie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Obecna wojna to największa porażka wywiadowcza w historii Izraela. Co zawiodło? Dlaczego Izrael dał się tak całkowicie chyba zaskoczyć?
Jest wiele opinii na ten temat, co zawiodło. Pewnie powstaną raporty, powstaną badania Knesetu i wewnętrzne raporty służb. To, co wiemy teraz, to, co możemy już tak z lotu ptaka ocenić, to jest przede wszystkim to, że wywiad izraelski i w ogóle armia izraelska, bo to nie tylko wywiad, polegała, zdaje się, zbyt mocno na elektronicznych środkach dozoru, że rozpoznanie wywiadowcze na murze otaczającym strefę Gazy, że rozpoznanie wywiadowcze takie osobowe, czyli ten taki najbardziej klasyczny wywiad osobowy, werbowanie szpiegów, agentów, informatorów wewnątrz Hamasu nie był na tyle głęboki i <laughs> wścibski, że tak powiem, że nie przyniósł jakiegoś ostrzeżenia przed przygotowaną akcją, która była akcją zakrojoną na szeroką skalę, że to jednak przygotowanie tego trwało już nie miesiące, ale nawet lata, bo mówi się o tym, że Hamas w ostatnich 2 latach, no tak można powiedzieć, tak w cudzysłowie, udawał pewną, może nie normalizację relacji z Izraelem, ale takie skupienie się na zarządzaniu strefą Gazy, a jednak przygotowywał akcję nawet nie terrorystyczną, tylko wojenną, wojskową przeciwko Izraelowi w sposób absolutnie skryty. Media izraelskie zwracają uwagę, że również jeśli mówimy o próbie jakichś przyczyn, może już nie wywiadowczych, ale zwracają uwagę na to, że pewna część sił zbrojnych, sił lądowych Izraela została przerzucona do zachodniego brzegu. Z wielu powodów, przede wszystkim niepokojów między osadnikami, miejscowymi Palestyńczykami. Izraelowi wydawało się, jego siłom zbrojnym, rządowi wydawało się, że to właśnie zachodni brzeg, czyli to, co leży jakby po przeciwległej stronie tego wąskiego skądinąd pasa, jakim w ogóle jest państwo Izrael, że tam będą największe problemy, kłopoty i stamtąd można spodziewać się No, nawet jakiegoś rodzaju powtórki intifady, trzeciej intifady nawet. Zatem było kilka takich przyczyn już, o których już wiemy. Zdaje się również, to bardzo są jakby skąpe, raczej przecieki niż realne jakieś informacje, że Izrael miał prawo posiadać albo podejrzewać, że Hamas coś przygotowuje na podstawie informacji od sojuszników. No, Egipt, służby egipskie miały informować izraelski wywiad o przygotowywaniu jakiejś akcji. Czy to jest prawda, czy nie, no to są raczej takie, bazuje tutaj raczej na medialnych jakichś spekulacjach. Natomiast mówiąc to wszystko, nie chciałbym też stworzyć wrażenia, że wywiad izraelski był bezradny, ani że to jest jego całkowita wina. Znaczy, no musimy chyba uznać, w pewnym momencie uznać, że zwłaszcza organizacje tak zdeterminowane jak teraz Hamas, wcześniej Al-Kaida, Państwo Islamskie również, no są jednak szczelnie, sprawnie zarządzanymi organizacjami, zdeterminowanymi do przeprowadzenia ataku terrorystycznego albo terrorystyczno-wojskowego, bo ja uważam, że z tym mieliśmy raczej do czynienia w tym przypadku sprzed kilku dni w Izraelu, że rozpoznanie tych zamiarów jest bardzo trudne i to nie chodzi o to, że wywiad izraelski jest słabszy czy osłabł w ciągu jakiegoś tam czasu w wyniku jakichś procesów. Nie, po prostu musimy uznać, że musimy przyjąć, no niestety pewnie z rozczarowaniem, że wywiady w ogóle współczesne, zwłaszcza w tym bardzo skomplikowanym świecie, są bardziej reaktywne niż uprzedzające, zwłaszcza działania, jak powiedziałem, małej, trudnej do infiltracji grupy i efekty tego przychodzą w postaci tak strasznych i tragicznych wydarzeń, jakie obserwowaliśmy w Izraelu w sobotę.
Może zanim przejdziemy do technologii, zastanówmy się jeszcze nad wspomnianym wywiadem, bo za bezpieczeństwo Izraela odpowiada wywiad wojskowy i Shin Bet. Dlaczego te służby mają opinię najlepszych na świecie?
Ponieważ do tej pory bezwzględnie dobrze chronią albo chroniły państwo Izrael i jego obywateli. No ale co to znaczy? No, uchroniły z pewnością przed wieloma zamachami, ale jednak do zamachów dochodziło w Izraelu. Chroniły przed wojnami, ale do wojen dochodziło. Więc jakby przekonanie ich o ich skuteczności wynika przede wszystkim, znaczy wynika z tego, że no nawet nie tyle z błędów i porażek niewielu, ale jednak znaczących, no, jak się wydaje, ten atak Hamasu będzie zaliczony do porażek wywiadu, z tej społeczności wywiadowczej Izraela. Przekonanie o ich sile wynika przede wszystkim z dużego aparatu, jakim oni dysponują, ogromnych zasobów państwa, którymi dysponują, z pewnego poparcia państwa, które wybrało na skutek przebiegu swojej historii, tej kilkudziesięcioletniej, poleganie na służbach, na działaniach uprzedzających, tajnych. To jest świadomy wybór państwa, żeby polegać na wywiadzie przede wszystkim, wzrastając albo powstając i wzrastając później w przekonaniu, że sama siła militarna albo nie wystarczy do odparcia wrogów, którzy są dosłownie dookoła, oprócz morza, i że trzeba zwrócić uwagę na właśnie na intelligence, czyli na inteligencję, chciałobyśmy przetłumaczyć jako wywiad, ale również na pewnego rodzaju zrozumienie, rozum, który potrafi zrozumieć, który potrafi pojąć to, co dzieje się dookoła. Jakby to jest ta rola wywiadu, ten mit wywiadu izraelskiego polega na tym, że on zajmuje rzeczywiście specjalną rolę w strukturze państwa i specjalną rolę w historii państwa Izrael, a oprócz tego są jeszcze powody bardzo proste. Wspomniałem o pieniądzach, wspomniałem o zasobach, którymi służby izraelskie dysponują. Warto wspomnieć o patriotyzmie, czy woli służenia w tego rodzaju strukturach przez Izraelczyków, ale również nieprawdopodobnym poparciu, wsparciu i poparciu, jakimi te służby cieszą się, zwłaszcza u sojuszników amerykańskich, którzy śmiało można powiedzieć są kolejną, znaczy może nie tyle, że są kolejną służbą Izraela, bo to pewnie źle by zabrzmiało w uszach jakichś oficerów amerykańskich, ale ten sojusz amerykańsko-izraelski jest tutaj jest ogromny, więc wywiad izraelski korzysta nie tylko z zasobów własnych, ale czerpie również z zasobów wywiadowczych pomocy sojuszniczej, bo to tak poprawnie się to nazywa, pomocy sojuszniczej amerykańskiej, i to sprawia, że jest on uważany za bardzo silny i faktycznie jest bardzo silny. No plus jeszcze całe media, filmy, udane akcje z przeszłości, porwania Eichmana, odbijania zakładników, w których armia izraelska, siły specjalne izraelskie się przecież specjalizują w tych działaniach antyterrorystycznych, no to buduje tą uzasadnioną, i to też trzeba przyznać, uzasadnioną opinię o sile tych służb.
Przejdźmy może do technologii, która jest kolejnym filarem Izraela. To głównie dzięki nowoczesnej technologii Izraelczycy mogli czuć się bezpiecznie. Pytanie, czy w czasie przeszłym, czy teraźniejszym. Dzięki żelaznej kopule nawet tysiące wystrzelonych rakiet na teren Izraela, ofiary w cywilach były praktycznie znikome. Ta liczba była zawsze niewielka. Na czym polega fenomen żelaznej kopuły? Czemu ten system jest taki wzorcowy i doskonały?
Na pewno jest to system elastyczny bardzo, znaczy to nie jest system taki statyczny, który polega na rozłożeniu wielu komponentów obserwacyjnego, dowodzenia radarowego i wreszcie samego tego komponentu wystrzeliwującego, czyli tych zasobników z rakietami niszczącymi nadlatujące cele, tylko jest to raczej taki, uznawany jest za system bardzo elastyczny, gdzie to skrócenie tych powiązań pomiędzy poszczególnymi komponentami, nie jak w przypadku systemów Patriot czy innych, ale jest to bardziej takie uznawane za bardziej elastyczne. Nie jestem specjalistą głębokim od sprzętu wojskowego, ale znam te opinie, które mówią właśnie o pewnej takiej elastyczności systemu. No i system, który przede wszystkim jako jeden z niewielu, znaczy dlatego mówimy o żelaznej kopule jako systemie doskonałym, ponieważ jest to jeden z niewielu, albo bodajże chyba jedyny, no teraz o patriotach słyszymy w Ukrainie, Ale do niedawna Żelazna Kopuła była jedynym systemem obrony przeciwlotniczej przeciwko celom powietrznym, czy rakietom, czy samolotom, ale przede wszystkim rakietom, który został sprawdzony w boju, w realnej akcji. Jeśli chodzi o system Patriot, porównywalny z Żelazną Kopułą, większy, bardziej rozbudowany, o większych zasięgach, on do wojny w Ukrainie nie był testowany poza kilkoma przypadkami zastosowania w czasie ochrony również Izraela zresztą w czasie wojny w Iraku, kiedy Patrioty zostały rozmieszczone w czasie konfliktu w Zatoce Perskiej. Ale wtedy też nie sprawdził się Patriot jakoś tak rewelacyjnie. Natomiast Żelazna Kopuła jest używana, była używana, no nie chcę powiedzieć codziennie, ale w wielu przypadkach okazała się skuteczna i stąd to przekonanie o tym, że jest doskonała, no bo faktycznie została sprawdzona w boju i działa, po prostu działa. Również zadziałała, jak pan wspomniał, w sobotę podczas tych salw artyleryjskich, rakietowych, no artylerii rakietowej, tak to się czasami określa, Hamasu, no ale też część, można powiedzieć, tej, nie wiem, czy winy, czy powodów, jeśli szukamy powodów dla takiej, a nie innej reakcji Izraela, niektórzy eksperci upatrują w tym, że no właśnie ta salwa była tak masowa, że ona może została zlikwidowana, czy też zmniejszony jej zasięg przez różne systemy, w tym Żelazną Kopułę. Natomiast była ona tak ogromna, że spora część żołnierzy, którzy powinni być na posterunkach, cywilów oczywiście również, no została skłonionych do zejścia do schronów, uznając, że jest to, że jest to ostrzał rakietowy, a nie ostrzał rakietowy, który tak naprawdę jest przykrywką, czy też taką, no chciałby się powiedzieć, kopułą rakietową dla wejścia bojowników Hamasu na teren Izraela i okupowania części terenu Izraela. Więc to jakby tutaj można powiedzieć, że ta doskonałość tego systemu, ale również efekt tej potwornej, olbrzymiej salwy rakietowej, jaką Hamas oddał w pierwszym pół godziny czy pierwszej godzinie, wystrzelono prawie 1000 pocisków, 1000 rakiet różnego typu, różnych kalibrów, niecelnych, chałupniczo zbudowanych, to już jest jakby drugorzędne, no ale sama jakby masa tych rakiet sprawiała wrażenie, no i tak to zadziałało, że raczej Izraelczycy oczekiwali, w jakiejś tam części oczekiwali, że to będzie salwa i koniec, a tu się okazało, że jest przygotowanie artyleryjskie i następnie działanie sił lądowych, czyli zastosowanie nie taktyki terrorystycznej, ale no, wykonanie pewnej operacji o typie wojskowym. I to jest dla mnie nowum tak naprawdę całej tego wydarzenia, czy też tego, co już określamy jako wojnę w Izraelu. No nie bez przyczyny jest to wojna, ponieważ to jest dokładnie grupa terrorystyczna, która zastosowała środki wojskowe, organizację wojskową do swojego działania, a do tej pory zwykliśmy mówić, no, Rosja, armia, która stosuje metody terrorystyczne, albo terroryści, nie wiem, Al-Kaida, ISIS.
stosujący metody terrorystyczne. Tu mamy Hamas, organizację terrorystyczną, który zastosował metody wojenne i to jest ta duże novum tej całej sytuacji.
No właśnie, może przejdźmy do Hamasu, terrorystów, ludobójców, którzy przechwycili najnowszą wersję m.in. czołgu Merkawa Mark IV z całą technologią transpondery opancerzone i wiele tego typu sprzętu. Hamas jest w stanie zrobić z tego użytek, czy bardziej powinniśmy się obawiać tego, że sprzęt zostanie przekazany Iranowi, który może go rozpracować? Co pan o tym sądzi?
Żeby zostać przekazany, no musiałby zostać przewieziony do Iranu, o ile patrzymy na mapę, jest to mało w tej chwili prawdopodobne, żeby się to Hamasowi udało jakąkolwiek drogą zrobić. No to jest jednak czołg. <laughs> To nie jest tak, że się go zapakuje na jakąś łódkę i popłynie drogą morską, już nie mówiąc o drodze lądowej. Nie bagatelizuję tego, też nie przeceniałbym faktu, że jakieś tam rodzaje sprzętu wpadły w ręce terrorystów czy w ogóle Hamasu. Powiem tak, nie ma to chyba wielkiego znaczenia, szczerze mówiąc. Znaczy, co ma znaczenie, to fakt, że Hamas posiadał środki i organizację, żeby coś takiego przeprowadzić, co przeprowadził w sobotę i w niedzielę w sumie trwały walki przecież przez następne dni również. Nie były to środki techniczne jakieś specjalnie wyrafinowane, natomiast w tym braku wyrafinowania nie potrzebują czołgów Merkawa czy jakichś wyrafinowanych wozów bojowych, czy sprzętu. Po prostu byli zdeterminowani, posługiwali się prostymi, stosunkowo prostym sprzętem, prostą taktyką i osiągnęli jakieś swoje cele terytorialne również, bo na krótko, ale jednak okupowali teren Izraela, co się nie wydarzyło od długiego, długiego, długiego czasu w Izraelu. I skończyli to robić, więc jakby tutaj też chciałbym pokazać, że też jakby sposób działania Hamasu jednak wyczerpał się również bardzo szybko, że jednak myśmy zastanawiali się, co dalej i energia ich ataku się wyczerpała po 2 dniach. Znaczy ewidentnie Hamas, jak w przypadku kilku tego typu wielkich zamachów terrorystycznych, jak w przypadku ataku na Nowy Jork 11 września, ataków ISIS w Syrii, tych działań terrorystycznych Państwa Islamskiego, okazało się, że nie ma drugiego planu B, C na wypadek jakiegoś klęski, porażki i tak dalej, albo sukcesu wręcz. I to jest tutaj ważne w oglądzie, to już wiemy, że Hamas nie przygotował się na kolejne kroki, co zrobić z terytorium zagarniętym, to już wiemy, że był to atak, który służył wyłącznie sianiu chaosu i dlatego jest nazywany atakiem terrorystycznym. Był atakiem wojskowym, no bo zajął to terytorium, bo była to organizacja dość, dość wyrafinowana, ale jednak tak politycznie to jest Tutaj tego planu dużego nie ma, więc był raczej plan polegający na zabiciu jak największej liczby osób, na upokorzeniu Izraela, być może na oczekiwaniu, że nie wiem, Hezbollah, może autonomia palestyńska się ruszy, a może Iran, może ktoś przyjdzie z pomocą, ale to ewidentnie widać, że chyba na tym etapie przynajmniej apetytu u innych aktorów na wykorzystanie tego chwilowego chaosu w Izraelu nie widać.
No chyba też drugie strony konfliktu wiedzą, że Izrael jest państwem groźnym wciąż i potężnym mimo chwilowej słabości, ale premier Netanyahu wspomniał, że atak zmieni już cały Bliski Wschód. Czy możemy przewidywać jakiekolwiek dalsze scenariusze konfliktu, czy jest na to za wcześnie?
Skala tego ataku, znaczy muszę powiedzieć, że tutaj niedawno obejrzałem, znaczy, bo to oczywiście to wszystko do nas dociera przez media, no, historie, które się tam wydarzały, ojców, matki, dzieci mówiące o śmierci swoich dzieci w sposób absolutnie wstrząsający. Znaczy to zawsze przychodzi do głowy, no, efekty zamachów, śmierci, ataków nagłych, terrorystycznych zawsze budzą ból i cierpienie i są przerażające te szczegóły. Natomiast skala tego ataku jest taka, że Izraelczycy mówią, że to jest największa strata Izraela od czasów Holokaustu. I to brzmi niezwykle, no niezwykle mocno, niezwykle mocno, no tak, bo mówimy o Holokauście, który jest wydarzeniem dziejowym sprzed 70-80 lat, a ktoś nagle przywołuje go dla porównania tego, co się wydarzyło i teraz, przed kilkoma dniami w Izraelu.
Mocno.
I pojawiają się jakieś takie ponure statystyki, że zginęło 1200 Izraelczyków, a w czasie wojny o niepodległość w 47., dwuletniej wojny o niepodległość, dwuletniej, trwającej 2 lata do 49 roku, zginęło 6000 bojowników izraelskich, że w wojnie Jom Kippur w ciągu 2 tygodni zginęło 2000 żołnierzy izraelskich. Ale tutaj mamy 1200 w zasadzie w większości cywilów. Ktoś jeszcze porównuje Izrael, który liczy niespełna 10 milionów ludzi. No gdyby to się wydarzyło w Ameryce, to by zginęło 20 kilka tysięcy ludzi. Gdyby to się, no tak może dla Polaka, może bliżej, no to byłoby 5 tysięcy ludzi w Polsce. Tego rodzaju statystyki, one oczywiście są częścią tego bólu, który Izrael ogarnął, ale też pokazują skalę ataku i tego, jeśli jest coś takiego jak zbiorowość, jak państwo, jak jakieś takie poczucie jedności państwowej, no to ten cios był olbrzymi. A mówiąc to, jakby pokazując to tło, chcę powiedzieć, że odpowiedź Izraela, dalsze działanie Izraela, no cokolwiek byśmy nie mówili o historii konfliktu bliskowschodniego, który można długo, to nie chodzi o to, żeby <laughs> rozważać, kto zaczął, kto skończył. To nie ma sensu. W przypadku Izraela, Hamasu, Palestyńczyków nie ma sensu mówienia w tej chwili, jak do tego doszło i to trzeba, moim zdaniem trzeba od tego uciekać, od takiego tła i usprawiedliwiania tym tłem, co się może wydarzyć, tego, co może się wydarzyć w ciągu następnych dni.
Ale to tak czyniąc to przygotowanie, chcę powiedzieć jedno. Odpowiedź prawdopodobnie, najprawdopodobniej, wręcz uważam, że pewnie będzie polegała na inwazji siłami lądowymi na strefę Gazy. Pytanie, czy ona będzie krótkotrwała, czy będzie punktowa, czy potrwa długo, czy to będzie okupacja trwająca wiele tygodni, miesięcy. Inwazja lądowa potrzebna jest po to, żeby zniszczyć Hamas. Zniszczyć go i to nie uszkodzić, zabić jednego, drugiego, trzeciego przywódcę, tylko żeby połamać tę organizację. Zniszczyć ją po prostu. I z takim założeniem, jeśli rzeczywiście do tego dojdzie, a jestem mocno przekonany, że tak,
No Izrael zapowiedział to wprost.
że to jest przy tej chwili jest do tego przygotowania są czynione, to Izrael stanie przed wieloma oczywiście pytaniami o tym, co zrobić w strefie Gazy, jak tę okupację prowadzić, a przede wszystkim, i to jest moja lekcja afgańska, gdzie obserwowałem i byłem częścią przecież przez długie lata misji, która polegała, ktoś powie o okupacji, ktoś powie o interwencji, ale najważniejszym pytaniem było, co zrobić, żeby móc się stamtąd wycofać, jak zostawić Afganistan w jakimś stanie. I ten przykład afgański tutaj jest moim zdaniem bardzo ważny, bo pokazujący, że długotrwała okupacja jakiegoś terenu wrogiego jest rzeczą skomplikowaną, bo chociażby powstaje pytanie, kogo wyłonić jako władzę, która będzie administrowała tym terenem albo wspólnie z wojskami okupacyjnymi, albo po ich wyjściu się utrzyma samodzielnie. I to są te pytania już klasyczne, irackie, afgańskie, syryjskie również do pewnego stopnia, przed którymi Izraelczycy staną. Oni już okupowali strefę Gazy w latach 1967 do porozumień z Oslo i później, jeszcze kilka lat później, ale to już było tak naprawdę do porozumień z Oslo do 92, de facto czwartego roku. Więc to było takie, powiedzmy, ćwierć wieku, kiedy Izrael de facto administrował strefą Gazy. Skończyło się to powstaniami, wreszcie pokojem i wycofaniem się Izraela i nie przyniosło dobrych efektów, a właśnie w 2007 roku zaczęła rządzić lokalna, brutalna, miejscowa siła, która ludzi, którzy zarządzali strefą Gazą, po prostu, i to mówię dosłownie, wyrzuciła przez okno tych ludzi z Fatahu, z tego stronnictwa, które wydawało się przez długi czas być władzą palestyńską, parawładzą, parapaństwa palestyńskiego. Hamas ich wyrzucił przez okno i zabił. I rządzi w strefie Gazy od już lat 14, prawda, czyli od 2007 roku. Izrael stanie przed tymi dylematami, przed którymi stawali wielokrotnie okupanci różnych stref, państw, krajów. No i tu jest duża, moim zdaniem, niepewność co do tego, jak to się może potoczyć.
A jeśli chodzi o konsekwencje wojny w Polsce, odczujemy skutki tego konfliktu?
Uważam, że nie odczujemy skutków migracyjnych, czym to jest nasza, powiedzmy, naturalna, a czasami również wyrażana wprost obawa w opinii publicznej się taka pojawia.
To nie jest moim zdaniem ten przypadek. Uchodźcy z Palestyny niestety istnieją, ale oni trafiają przede wszystkim do Libanu, gdzie nie mają już miejsca, bo są obozy uchodźców, są przepełnione, zapełnione. Egipt ich nie chce, Jordania mogłaby ich być może przyjąć jeszcze, ale wymagałoby to korytarza humanitarnego przez Izrael, no bo to wystarczy spojrzeć na mapę, co jest po prostu niemożliwe. Więc no tutaj kwestia migracji i ewentualnych, nie wiem, zagrożeń dla naszej wsi spokojnej, wsi wesołej, leżącej na uboczu tego problemu jest raczej tutaj mało prawdopodobna. Na pewno takim pośrednim, nie wiem czy zagrożeniem, ale zjawiskiem, które należy brać pod uwagę na pewno i się jemu przyglądać, jest zaangażowanie Ameryki w ten konflikt. Mówię tutaj przede wszystkim o takim rozdwojeniu zaangażowania amerykańskiego pomiędzy Izraelem a Ukrainą. I to już jest jakby nasz interes. To jest tak, dlatego jest tak bardzo potrzebny przez Polskę bycie w tej strukturze koalicji proukraińskiej, wspierającej Ukrainę i czyniącej wiele, żeby Ukrainę wesprzeć, nawet w sytuacji, kiedy to poparcie amerykańskie, widzimy przecież sytuację w Kongresie, gdzie republikanie, niektórzy przynajmniej już pytają, dlaczego wysyłamy pieniądze i zbrojenia, zbroimy Ukrainę zamiast zbroić Izrael. No, są to pytania moim zdaniem bałamutne, ale takie się pojawiają i trzeba pamiętać o tym, że w Ameryce takie pytania się będą pojawiały i trzeba umieć na nie odpowiadać nie tylko słowami, ale i również czynami politycznymi i wojskowymi.
Na koniec jako egzotyka możemy jeszcze rzucić przykład afgańskich talibów, którzy poprosili kilka państw o korytarz, ponieważ chcieli udać się i podbić Jerozolimę samemu. To też była bardzo ciekawa inicjatywa. Z pułkownikiem rezerwy Piotrem Łukasiewiczem z Polityka Insight oraz Collegium Civitas rozmawialiśmy o wojnie w Izraelu, o porażce wywiadowczej, o fenomenie żelaznej kopuły, o dalszych scenariuszach rozwoju konfliktu, o możliwości inwazji na strefę Gazy oraz czy konsekwencje wojny odczujemy również w Polsce.
Dziękuję.
A ja nazywam się Kasper Kalinowski. Do usłyszenia.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej. Reklama. Partnerem programu Jutronauci jest Sebastian Kulczyk, międzynarodowy inwestor, twórca Incredibles, programu mentoringowego dla młodych przedsiębiorców.